Kiedy zobaczyłem jej imię na liście gości hotelowych, zrozumiałem, że już jej nie znam. Cześć i witaj na kanale Ukryte Ślady. Zanim zaczniesz, naciśnij przycisk lubię to i zasubskrybuj, abyśmy mogli kontynuować tworzenie takich historii. Zaczynajmy. Kamil zawsze ufał swojej żonie, Magdzie. Przez 7 lat małżeństwa zdawało mu się, że tworzą zgrany duet, ona pracowała w marketingu, on w IT, razem budowali mieszkanie, planowali wakacje, marzyli o dziecku. Jednak od kilku miesięcy coś zaczęło się psuć. Magda wracała później, częściej, z dziewczynami, jak mówiła, a jej telefon stał się jej najwierniejszym towarzyszem, zawsze przy niej, zawsze ekran w dół. Kamil tłumaczył to sobie stresem w pracy, może wypaleniem. Ale pewnego piątku coś w nim pękło. W drodze do kuchni zauważył, że laptop Magdy wciąż jest otwarty. Na ekranie potwierdzenie rezerwacji, Hotel Central, pokój numer 312, sobota, godzina 20. W polu gość dodatkowy widniały inicjały, których nie rozpoznał, PD. Serce mu zamarło. Zamknął laptopa, ale przez resztę dnia nie mógł zebrać myśli. Gdy Magda wieczorem podeszła, ubrana w elegancką sukienkę i z lekkim makijażem, rzuciła przez ramię. Kochanie, idę na kolację z dziewczynami, nie czekaj z kolacją. Wtedy padły słowa, których nigdy nie zapomni. Zabawne, powiedział spokojnie, bo właśnie widziałem, że masz rezerwację w hotelu. Magda na chwilę zamarła. Jej uśmiech zgasł, dłonie zadrżały, a w oczach pojawiło się coś pomiędzy strachem a gniewem. Podsłuchujesz mnie? Rzuciła ostro. To chore. Kamil nie krzyczał. Stał spokojnie, obserwując, jak jej maska pęka. Wiedział już, że coś się dzieje. Ona próbowała się tłumaczyć, że to pomyłka, że koleżanka poprosiła ją o rezerwację, że to nie tak, jak myślisz. Ale ton głosu, jej drżenie, sposób, w jaki chwyciła torebkę i wybiegła z domu, mówiły więcej niż 1000 słów. Tamtej nocy nie spał. Myśli krążyły wokół jednego pytania, kim jest PD? Postanowił, że się dowie. Zainstalował na jej komputerze odzyskane logi przeglądarki. W historii odnalazł wiadomości, zdjęcia, a także paragon z restauracji, wystawiony na 2 dania i butelkę wina. W tle nazwisko Paweł Domański, menedżer z firmy Magdy. Kamil poczuł, jak świat mu się wali. Nie chciał wierzyć, że kobieta, z którą planował życie, mogła robić coś takiego. Ale w głębi duszy wiedział, że jutro, w sobotę o 20:00, wszystko się wyjaśni. Tym razem to on miał przygotowany plan. Nie krzyk, nie konfrontacja. Spokój. Cisza przed burzą.
I zimna pewność, że prawda nie da się już ukryć. Sobota. Godzina 19:45. Deszcz sączył się z nieba, gdy Kamil siedział w swoim aucie, zaparkowany naprzeciwko hotelu Central. Czuł, jak serce bije szybciej z każdą minutą. Na desce rozdzielczej migotał zegarek, godzina 19:56, właśnie wtedy zobaczył ją. Magda. Ubrana w tę samą granatową sukienkę, z którą wyszła z domu poprzedniego wieczoru. Tylko że teraz nie wyglądała jak kobieta idąca na kolację z przyjaciółkami. Była inna, zbyt elegancka, zbyt pewna siebie. Uśmiechała się, gdy podjechało srebrne BMW. Za kierownicą mężczyzna w garniturze. Paweł Domański. Kamil patrzył, jak wychodzi z auta, otwiera jej drzwi, jak jego dłoń przez chwilę zatrzymuje się na jej plecach. To drobny gest, ale wystarczający, by wszystko w nim pękło. Nie było już wątpliwości. Nie wysiadł od razu. Oddychał głęboko, próbując powstrzymać narastające w nim emocje. Nie rób sceny, powtarzał sobie. Nie zniżaj się do ich poziomu. Ale nogi same go poniosły. Wszedł do hotelowego lobby, gdzie recepcjonistka uśmiechnęła się profesjonalnie. Dobry wieczór. Ma pan rezerwację? Nie, ale wiem, kto ma, odpowiedział chłodno. Pokój numer 312. Recepcjonistka zawahała się, ale jego ton nie zostawił pola do dyskusji. Wziął klucz z lady i ruszył na trzecie piętro. Korytarz zdawał się nie mieć końca. Każdy krok odbijał się echem w jego głowie. Zatrzymał się przed drzwiami z numerem 312. Z wnętrza dobiegał śmiech, cichy, znajomy, pełen beztroski. Poczuł, jak dłoń mu drży, gdy naciskał klamkę. Drzwi uchyliły się. Magda stała przy stoliku, trzymając kieliszek wina. Paweł siedział na łóżku, rozpiętą koszulą, rozluźniony. Ich wzrok spotkał się na ułamek sekundy, szok, panika, cisza. Kamil, co ty, zaczęła. Kolacja z dziewczynami? Przerwał jej, głos miał spokojny, ale pusty. Paweł wstał, próbując coś powiedzieć, lecz Kamil podniósł rękę. Nie. Ty nawet nie próbuj. Nie było krzyku. Nie było wyzwisk. Tylko długie spojrzenie między dwojgiem ludzi, którzy kiedyś się kochali, a teraz stali po przeciwnych stronach przepaści. Magda zaczęła płakać, tłumaczyć, błagać, że to błąd, że to nic nie znaczyło, że była zagubiona. Ale on już nie słuchał. Podszedł do stolika, gdzie leżał rachunek z restauracji z wczoraj. Odwrócił go i napisał długopisem jedno zdanie. Nie martw się o rachunek, zapłacone za wszystko, łącznie z resztkami godności. Położył długopis, spojrzał na nią po raz ostatni i wyszedł.
Za drzwiami, w pustym korytarzu, poczuł dziwny spokój. Nie ulgę, nie zemstę, tylko pustkę. Bo zrozumiał, że czasem największym krzykiem jest cisza. Tego wieczoru wrócił do domu, usiadł w kuchni i wpatrywał się w wspólne zdjęcia na lodówce. Każde z nich wydawało się kłamstwem. Ale wiedział jedno, jutro rano, kiedy Magda wróci, jeśli w ogóle wróci, nic już nie będzie takie samo. Niedzielny poranek był dziwnie spokojny. Słońce przebijało się przez zasłony, ale w mieszkaniu panowała cisza tak gęsta, że aż bolała. Kamil nie spał ani minuty. Siedział przy stole z kubkiem zimnej kawy, słuchając odgłosów ulicy, jakby świat toczył się dalej, kompletnie obojętny na jego ból. O 10:14 usłyszał dźwięk klucza w zamku. Drzwi się otworzyły. Magda weszła powoli, wczorajszy makijaż rozmazany, włosy w nieładzie. Kamil, musimy porozmawiać, wyszeptała. Nie spojrzał na nią. O czym? Zapytał chłodno. O tym, jak było? Czy o tym, jak kłamałaś mi prosto w oczy? Jej głos drżał. To był błąd. Nie wiem, co się ze mną stało. Paweł, on tylko słuchał, dawał mi uwagę, której od ciebie brakowało. Ale to ciebie kocham. Przysięgam. Kamil roześmiał się cicho. Niezłośliwie, raczej z żalu. Wiesz, Magda, miłość to nie jest wygodne miejsce, do którego się wraca, kiedy ktoś inny się znudzi. Przez chwilę tylko patrzyli na siebie. Chcę naprawić to wszystko, powiedziała w końcu. Wyrzuciłam go z pracy. Chcę zacząć od nowa. Kamil wstał. Nie ma już od nowa. Jest tylko po wszystkim kropka. Wziął kopertę z szuflady i położył przed nią. To twoje dokumenty, karty, wszystko. Zostawiłem ci mieszkanie. Ja się wyprowadzam. Magda spojrzała na niego z przerażeniem. Co? Nie możesz. Mogę, przerwał. Bo to, co zabrałaś, i tak już nie da się odzyskać. Zaufania. Zabrał plecak, wyszedł z mieszkania i nie obejrzał się za siebie. Tym razem to on był tym, który odchodził, zostawiając za sobą przeszłość, która przestała istnieć. Minęły 3 miesiące. Nowe miasto, nowe mieszkanie, cisza bez krzyków i łez. Kamil zaczął pisać początkowo dla siebie, później dla innych. Jego tekst o zdradzie, o tym, jak odbudować siebie po upokorzeniu, zdobył tysiące udostępnień. Dostał zaproszenie do podcastu o relacjach. Paradoksalnie, historia, która miała go złamać, dała mu głos. Pewnego dnia, gdy wychodził z kawiarni po nagraniu, zobaczył kobietę znajomą twarz z pracy, Martę, która kiedyś też przeszła przez rozwód. Uśmiechnęła się do niego, a on po raz pierwszy od dawna odwzajemnił uśmiech bez bólu w środku. Wieczorem dostał wiadomość. Od Magdy.
Krótka. Widziałam cię w sieci. Cieszę się, że dobrze ci idzie. Przepraszam. Nie odpisał. Nie z gniewu, ale z ukojenia. Bo wiedział, że czasami najlepszą zemstą nie jest gniew, ale spokój. Nie udowadniał już niczego. Nie czekał, aż ktoś go przeprosi. Zamiast tego po prostu żył spokojnie, prawdziwie, wreszcie wolny. I choć wspomnienie tamtej soboty nigdy całkiem nie zniknęło, przestało boleć. Stało się tylko przypomnieniem, że czasem, żeby odzyskać siebie, trzeba najpierw stracić kogoś, kogo kochało się najbardziej.